Krystyna Jaros wita serdecznie zebranych i zapowiada rozpoczęcie podniosłej uroczystości. Wchodzą dostojni goście z Uniwersytetu Łużyckiego w Żarach. W skupieniu i z powagą jeszcze Polska nie zginęła. Werbliści ogłaszają zdawanie pocztu sztandarowego. Młodzież przekazała sztandar studentom Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zofia Głogowska wita szanownych gości z Żar i z Lubska. A sala wypełniona po brzegi gośćmi i studentami. Pan rektor wypowiada sentencję otwarcia roku akademickiego Anno Domini dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć i buławą daje znak otwarcia. Pani kanclerz życzy wszystkim owocnej pracy i nauki. Pan starosta składa kwiaty i życzenia na ręce pani kanclerz. Krótkie wystąpienia zaproszonych gości. Werbliści dają znak. Delegacja studentów do ślubowania. Sztandar opuszczony, ręce na sztandarze, pełne skupienie. Pani Ewa Grzywacz czyta: my, studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ślubujemy. Pan rektor pasuje delegację studentów. Zosia Głogowska wręcza certyfikaty.
Przewodnicząca Rady Studentów, nowo wybrana, Zofia Głogowska, dziękuje i zapewnia o staraniach. Wykład rektora Wiesława Jamrożka. Gaudeamus, hymn akademicki w wykonaniu studentek Uniwersytetu Trzeciego Wieku pod dyrekcją pani Marii Gusar.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membre quodlibet, vivat membre quolibet, semper sint in flore, semper sint in flore.
Żegnamy poczty przy akompaniamencie werbli. A teraz fotograficzna podróż sentymentalna w czasy młodości. Calineczka po angielsku. I don't understand. Gimnazjaliści śpiewają zaczarowany fortepian. A teraz modry len i publiczność reaguje żywiołowo.
Zielony mosteczek ugina się, zielony mosteczek ugina się, trawka na nim rośnie, nie sieka się, trawka na nim rośnie, nie sieka się.
Dwa pokolenia muzykują. Lech Krychowski i syn Marcin. Dziękuję.
Baju, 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 baju w dzień.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gdzie diabeł dobranoc mówi do ciotki, gdzie w cichej niezgodzie przyszło nam żyć. Na piecu gdzieś mieszkają plotki, wychodzą na świat, gdy chce im się pić. Niewiele im trzeba, żywią się nami. Szczęśliwą miłością, płaczem i snem. Zwyczajnie ot przechodzą drzwiami, pośpieszne jak dym i lotne jak cień.